Hejka widzowie, ja jestem Natia. W dzisiejszym filmie jesteśmy w WordWall. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I przeczytam wam statystyki mojego kanału. Płeć: mężczyźni siedemdziesiąt cztery przecinek zero procent, kobiety dwadzieścia sześć przecinek zero procent, region Polska siedemdziesiąt sześć przecinek cztery procent, Niemcy zero przecinek trzy procent. Czas oglądania przez subskrybentów. Widzowie bez subskrypcji, którzy mają przycisk subskrybuj czerwony, to siedemdziesiąt przecinek pięć procent, a subskrybenci z przyciskiem subskrybuj szarym to dwadzieścia dziewięć przecinek pięć procent. Tryb samolotowy. No to coś widzowie, jeszcze taka i-, szybka informacja, że niestety jutro już we wtorek się idzie do szkoły. No i potem czekamy na ferie zimowe. Dobra, ale co dzisiaj? Dzisiaj e, poćwiczymy po prostu sobie język polski w WordWall, żeby nie było, że ciągle znaki i tak dalej. Pierwsze będzie anagram. Przed chwilą go sobie próbowałem i nawet fajny, więc robimy. Tutaj po prostu trzeba posegregować poprawnie wyrazy, żeby wyszły z u-, otwartym i uzamkniętym. Więc tak, tutaj będzie w, i, e, w, i, u, R, K, A, bo przed chwilą to odkładałem, więc wiem, tylko dwa założyłem. Q, Q, K, Q, K, U, K, U, K, A. Dobra, to jest na razie proste. Piórnik. P, I, P, I, U, N, N, I, K. Dobra. Piórnik. Ołówek. O, Ł, U, W, E, K. Okej. <clears throat> Krówka, K, R, U, W, K, R, U, W, K, A. Dobra. Szóste zadanie.
K, A, W, A. Mm. K, A, M, ówka? Kamówka? Nie. Oj, oj, oj. K, nie. Będę tak strzelał, może co trafi, bo... Makówka. Ma, K, U, M, A, K, U, W, K. A makówka, dobra. <laughs> Okej, arbuz. A. Nie. Ech. A? B. Burza, dobra, burza, okej. Myślałem, że arbuz na początku to burza. Dobra. Różowy, ry. A? Ry. U, ż, O, W, E, różowy. Oh my. Uh, mm, B. Kapusta, dobra, kapu. Dobra, kapusta, okej. No i dziesiąte. M. U. R. Mura. Murarz, dobra, murarz. Dobra, nawet poszło. Anagram. Nick dziewięćdziesiąt cztery. Pisownia wyrazów z U otwarte i U zamknięte. No to teraz ortografia. A nie, to to. Zobaczymy, to było za trudne. Pisownia z U i z U zamknięte. Dobra. W, bo woły. Chyba będzie U otwarte. Co? A no racja. czterdzieści siedem aż tego ja. Który U zamknięte.
Ogórek. O, G, U, co? Okej. Na co tak wiecie, pisałem O, G, U, M, Z, otwarte. One faktycznie, dobra, zamknięte. Mucha U otwarte. Oh my god. U zamknięte piszemy, gdy wymienia się na O, E, A. Zaznacz odpowiednie przykłady. Skrót skracać, news niesie, stół stoły, przyjaciółka przyjaciel, żarówka żarówki, żółw żółwie. Hmm. No to na pewno... P, P, R, P. To to się na pewno zbłaźnie. A nie chcę. Wysieś pewnie śmieci już by dawno zaznaczyli, no ale wiecie. Przyjaciółka, przyjaciel. B myślę, że odpada. Tu stoły, to już prędzej. Dobra, ryzyk, fizyk. Skrót skracać. F albo D albo C. Mam żółw. Nie, przyjaciółka, przyjaciel. Tu mam jedno. Tu. Tu. Czemu mi? O. No te trzy. Trzeba było. Nie wiem, czy to mam dobrze, czy nie, czy jak. Ale wiem, że żółw, żółwie, nie no, bo mam X. I niektóre dobrze myślałem. A to żarówka, żarówki, czemu mi tu tak? No dobra. A nie mogę jeszcze raz, dobra. Jaskółka U zamknięte. Zawsze na początku wyrazu zaczynające się, zaczynającego się F zapisujemy zaznacz poprawną wersję zapisu. Z U zamkniętym kod fundusz, futerał, futro. No nie, A odpada. Z U otwartym kod fundusz, futerał, futro, odpowiedź B. Mamusia.
Dobrze, otwarte. Miód, bo miod to miód zamknięte. W ogóle zamknięte. Jaki to kolor? No, żółty. Którykolwiek zamknięte. O? Co? Szko? A, uszko, dobra, otwarte. Jak, no. Słówka, bo słowa. Zamknięte. Mój. Otw... Aj, zamknięte. A chciałem dać zamknięte. Ma... Ludki otwarte, dobra. Siedemnaste. Z Zuzanna u otwarte, dobra. Wymówka uzamknięte. Dziewiętnaste. Zawsze na końcu wyrazu zapisujemy U, na przykład menu, tabu w końcu. No nie, U otwarte. Duch U otwarte. Zaznacz poprawną odpowiedź. Huśtawka. <laughs> Odpowiedź A. Jest poprawna czy nie? Bo mi nic tu fajeczki nie dali. No ale chyba poprawna. Pa, pa, Uga U otwarte, dobra. Dwudzieste trzecie. Już u za... U. U otwarte. Okej, dwudzieste czwarte. Oh my god. Zawsze na początku wyrazu zaczynającego się na ty zapisujemy. Zaznacz poprawną odpowiedź. Z u otwartka tuzin turysta tupnąć. Oczywiście, że... A, no. Pusty u otwarte. dwudziesty szósty. Ówczesny u... Uj. Miałem to często w szkole. Się zbłaźniłem. O, miałem taką papugę, który był, która się nazywał, który się nazywał Puszek. I jeszcze Casey była, no ale to one już dawno zdechły. Eee, zane poprawną pisownię papuszka, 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 papuszka. Hmm? Kurde, papuszka, no przecież. A i nawet się przy tym zbłaźniłem. Ósemka U zamknięte. Brzuszek. Otwarte, dobra. Zawsze na początku wyrazu zaczynającego się na ch zapisujemy zaznacz poprawną wersję zapisu. Z humanista, no to otwarte.
Dobra. O. Hm. Zaznacz poprawną pisownię. Muchomor. Muchomor. No C. Muchomor. Czyli jest te drugie. Uff, no to... Aj. Trzydzieste trzecie. Wróżba. Dobra. Współ... Lokator. No, bo ja sobie tak piszę na biurku palcem, żeby się nie zbłądzić. Rysuję, dobra. Zas... Zasówka, bo zasuwać. Aj. No to... Trzydzieste siódme. Zacz... Zaznacz wyjątki. No to tak, wyjątki. Zasówka, ósemka, okulary, papuga, ów, wsówka. No to mi się zdaje, wyjątki. To na pewno. Uf, papuga. Może te okulary, ale one mogą być pod puchą. No i ósemka. I wsówka. Dobra, trzy dobrze. Powinno być jeszcze to. Dobra. Trzy dobrze mam, więc jest git. Ale poprawnie pisownie. Wiewiórka. <clears throat> No wiewiórka przez U zamknięty. Zawsze na początku wyrazu zaczynającego się na Z zapisujemy. Zaznacz poprawną wersję zapisu. No oczywiście. Czterdzieste. Zaznacz poprawną odpowiedź. Ósmy, ósemka, ów, ówdzie, ówczesny. Ósmy, ósemka, ów, ówdzie, ówczesny. Sówka, zasówka, zakówka, ołów, okówka, odkówka, wskówka. Skówka, zasówka, zakówka, od, okówka, odkówka, wskówka. Myślę, że A. Ósmy, ósemka, ów, ówdzie, ówczesny. A i jeszcze jedno. Myślę, że jeszcze to. Ach. C. I A i C, no trudno. Czterdzieste pierwsze. Sówka. Dobra, U otwarte. Muchomor. Aj. U otwarte. Zasówka. Jakie tam było przed chwilą? O dobrze, U otwarte. W końcu. Cichu.
Łódko. U. Humor. I ostatnie muzykalny. Dobra. Zobaczymy, jak miałem dobrze. Gra ukończona. <clears throat> czterdzieści jeden na pięćdziesiąt trzy widzowie. Mogło być i gorzej. Dobra. Okej, no to teraz sprawdź swoją wiedzę. A nie, bo to będzie to mi. Dobra, zobaczymy. The WordWall. Pytanie pierwsze, przygotuj się. W którym wyrazie napiszemy u pusty ogród? Dobrze. W którym z podanych wyrazów U zamknięty wymienia się na O? O, ja pie... <laughs> nie wiem. Zachód, róża, góra, król. <laughs> Nie wiem. Dam góra. Nie. Zachód. A chciałem dać właśnie zachód. No trudno. Który wyrazów nie, za, nie pasuje do podstaw ze względu na zasadę o bóbr, soku, szóst, szóstka, Kraków. Nie wiem, soku? Kurde. Kraków. Tak myślałem. Bonus round. Tu mam dwieście, dobra, idę za tym. Musi mi się trafić. Okej, to idzie tu. Taka jest moja taktyka, widzowie. No i taktyka działa. Plus dwieście punktów. No tutaj mi tak gorzej troszkę poszło. Może mi dadzą jeszcze jedno. Dobra, pytanie czwarte. Który wyraz nie pasuje do pozostałych ze względu na zasadę ortograficzną? Dzbanuszek, kaczuszka, układanka, podarunek. Ja dam dodatkowy czas. Który wyrazów nie pasuje do pozostałych ze względu na zasadę ortograficzną? Nie wiem, dam... Dzbanuszek? Mm. Oho, tutaj mam na razie już trzy źle. No trudno.
Który wyrazów nie pasuje pozostałe ze względu na zasadę ortograficzną? Kupuję, nurkuję, szanuję, ujrzał. Kupuję, nurkują, nurkują. Już ja nie mogę. Ujrzał. Okej. Pytanie szóste. Który wyraz kojarzy się z wyrazami gra, kosz, boiska, piłka? Grochówka, koszykówka, lodówka, pocztówka. No, koszykówka, może chociaż jedno będzie dobrze. Jest, chociaż jedno dobrze. Aj, widzowie. Bonus round. Dodatkowy czas. Dodatkowy czas się teraz przyda. O, o, to jest tu. Dodatkowy czas, koło ratunkowe. Się bardziej przyda niż jakieś punkty. <clears throat> Pytanie siódme. Przygotuj się. Który wyraz kojarzy ci się z wyrazami żagiel, łódź, woda, wiatr? Eee, żaglówka, żaglówka. Tutaj może się chociaż po, polepszę. Ósme pytanie. W którym wyrazie napiszemy otwarte? Piórko, nastrój, jagódka, podarunek. Podarunek. Dobrze. No dwadzieścia dwa i sto dwadzieścia dwa. <laughs> W którym z podanych wyrazów U zamknięty jest niewymienny? Chór, dróżka, brzuska, gwóźdź. Nie, mi się zdaje, że naradam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Żebym miał dwie odpowiedzi. A, tak myślałem. Mm, dróżka? Nie. To by się spodziewał, że chór. No trudno. Bonus round. Dobra, teraz mi się przyda pięćdziesiąt. Okej. Tu, dobra. Na razie moja taktyka działa. Pytanie dziesiąte. Który wyrazów, który wyraz można ułożyć podanych liter W, A, U, G, A? Gała, uwaga, waga, agawa. Nie wiem, dam... Waga? Eh. Uwaga. Mhm.
Jedenaste. W której grupie wszystkie wyrazy należą do tej samej zasady? Król, królewicz mówi chłopcu... Kurde, dodatkowy czas, bo to za szybko idzie. Królik, królewicz mówi chłopców, Nowakówka, Nowakówna, źródło, ogórek, próżnia, różdżka. Nie wiem, za dużo tego już mi się miesza, nie wiem, dam. O, podwórko Rzeszów, dobra, to dam D. Król... A. Odpowiedź C. A chciałem coś dodać. Dobra, już ostatni widzowie. W której grupie wszystkie, wszystkie wyrazy należą do tej samej zasady? Rysują poduszka kula, emu, struś, sklep. Cebula, ubranie, dziupla, kruszek, krokusy, rysunek. Dam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, może tutaj chociaż dam dobrze. C i D. Cebula, ubranie, dziupla, kwiatuszek, krokusy. Nie wiem, może C? Siedem. Dobra, więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. No, powiedzmy, że nawet mi poszło dobrze. No, nie udało się to, co chciałem. Wynik sześćset osiemdziesiąt cztery. Dobra, mogło być jeszcze lepiej, no ale jak na pierwszy raz to i tak jest ok. No WordWall był pierwszy raz był taki długi, no ale wiecie, to jest coś innego niż znaki i tak dalej. Więc chociaż tyle coś innego. Mam nadzieję, że wam filmik się podobał. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Więc widzimy się jutro już po szkole. Więc co? Hej i hej widzowie. Do jutra.